Cześć! Zapraszamy Was na kolejną trasę egzaminacyjną. Dzisiaj pojedzie z nami Agnieszka.
Cześć wszystkim. Pojedźmy dzisiaj może na przejażdżkę, bo trasa egzaminacyjna to tak średnio brzmi.
Dzisiejszą przejażdżkę rozpocznijmy od skrętu w prawo na najbliższym skrzyżowaniu z sygnalizacją świetlną.
Czasami egzaminator może powiedzieć, że będziemy na skrzyżowaniu o ruchu kierowanym sygnalizacją świetlną wykonywać skręt w prawo. Nie bójmy się tego stwierdzenia, ruch kierowany.
Może być też kierowany za pomocą policjanta.
Mamy zielone światło, więc oczywiście przygotowujemy się do skrętu w prawo, ale widzimy, że tutaj z jednej i z drugiej strony piesi oraz rowerzyści również mają sygnał zielony, dlatego też tutaj mamy oczy dookoła głowy. Pamiętajmy, że należy wszystkich tutaj bezwzględnie przepuścić.
A tu mamy znak ostrzegawczy, czyli musimy uważać na dzieci, bo jesteśmy w okolicy szkoły.
Obserwujmy dokładnie wszystkie znaki, wtedy nie będzie żadnej niespodzianki.
A tutaj zrealizowaliśmy manewr omijania. Tutaj wykonajmy kolejne zadanie. Zróbmy tutaj skręt w prawo. Skręcając w prawo, pamiętajcie, najpierw noga z gazu, potem zwalniamy, przygotowujemy odpowiedni bieg, wypuszczamy sprzęgło i tu musimy uważać, żeby nie najechać ani na linię, ani co gorsze, nie wjechać w krawężnik. Tutaj realizujemy omijanie. Zaczynamy od lusterka. Patrzymy w lusterko lewe, nie ma nikogo. Wyjeżdżamy i patrzymy daleko do przodu. Widzimy, stoi jeszcze jeden pojazd, więc nie wracam niepotrzebnie, bo nikogo z przeciwka nie ma. Dopiero po minięciu czarnego wracam na prawy pas ruchu.
Zauważmy, że nasza prędkość będzie teraz pomniejszona do 20 km na godzinę. I oczywiście to 20 km na godzinę obowiązuje do najbliższego skrzyżowania włącznie, nie do progu zwalniającego.
I ponownie wykonujemy manewr omijania, czyli wyjeżdżamy, tu przejeżdżamy bez kierunkowskazu i wracamy z prawym. Tu wykonamy skręt w lewo od razu na tym skrzyżowaniu. Skrzyżowanie odwołało znaki zakazu, ale daleko nie cieszymy się 50. Teraz na najbliższym skrzyżowaniu pojedziemy w lewo. Tu z doświadczenia wiem, że ludzie bardzo często przeaczają ten najbliższy znak, który mówi o bardzo ważnej rzeczy, że są na drodze z pierwszeństwem. Jakąkolwiek drogę wjeżdżamy, zawsze patrzmy na znaki. Tu widzimy, mamy ograniczenie do 40. I znowu wykonujemy manewr omijania, czyli patrzymy się w lewe lusterko, kierunkowskaz, wyjeżdżamy. Podczas omijania pamiętajcie, żeby jechać bez kierunkowskazu, a powrót zasygnalizować prawym kierunkowskazem.
Skupiliśmy się na manewrze omijania, a przecież po prawej stronie powinniśmy zauważyć również znak ograniczający prędkość, ponownie do 20 km na godzinę.
Ktoś może powiedzieć, że tego jest za dużo. Tu kierunkowskaz, tutaj patrzeć na znak, tam w lusterko, tu w martwe pole. Ale nikt nie mówi, że będzie łatwo być kierowcą. Ten pojazd stoi tak, że dużo osób zastanawia się, czy z kierunkowskazem, czy bez. Kierunkowskaz nigdy nie zaszkodzi podczas omijania. Lepiej dać go niepotrzebnie, niż zapomnieć w miejscu, gdzie to było konieczne. Tak samo tutaj. Nie bójcie się używać kierunkowskazów. Upewniamy się. Przejeżdżamy obok niego bez kierunkowskazu i powrót zawsze z prawym.
Teraz na najbliższym skrzyżowaniu będziemy wykonywać skręt w prawo. Czyli oczywiście mieliśmy znak ustąp pierwszeństwa. Musimy przepuścić wszystkich, którzy znajdują się na drodze poprzecznej, bo ta droga poprzeczna jest drogą z pierwszeństwem przejazdu.
I na skrzyżowaniu z sygnalizacją świetlną pojedziemy w prawo.
Zauważmy, jakie mamy znaki poziome oraz znaki uzupełniające. Czyli zajmujemy odpowiedni pas ruchu. I czekamy, ponieważ mamy sygnał czerwony.
Czekamy na zielone światło albo na strzałkę warunkową. Ciekawe, co będzie wcześniej.
Wykorzystajmy ten czas na obserwację. Zauważmy, że będzie po prawej stronie przejście dla pieszych.
Zielone. Jedziemy. Ale ostrożnie, bo po skręcie w prawo tutaj piesi też mogą mieć zielone. Nie ma ich, nie ma linii ciągłej, więc zajmuję sobie od razu ten pas. Tutaj Was zaciekawiło, dlaczego zmieniłem pas ruchu na przejściu dla pieszych. Zwróćcie uwagę, że to było przejście o ruchu kierowanym, czyli mogłem i na skrzyżowaniu z sygnalizacją świetlną zróbmy zawracanie. Manewr zaczynamy od popatrzenia się w lusterko, następnie sygnalizujemy, poczekajmy, aż przejście dla pieszych się skończy i dopiero wtedy spokojnym ruchem kierownicy zmieniamy pas ruchu.
Znaleźliśmy się właśnie przed skrzyżowaniem, gdzie widzimy sygnalizator, który nazywa się kierunkowy. Nasz przejazd będzie tutaj z pierwszeństwem, pod warunkiem, że pojawi się sygnał zielony. Zauważmy, że na tym sygnalizatorze mamy strzałkę skierowaną w dół, a to ona właśnie odpowiada za możliwość zawracania.
Tutaj mając taki sygnalizator kierunkowy, zawracanie wykonamy bez żadnych dodatkowych warunków. Czyli nie będzie ani pieszych na przejściu dla pieszych, ani nikt z przeciwka nam nie pojedzie. Będziemy mieli tutaj bardzo prostą sytuację.
I zawracamy. Nie pozostaje nam nic innego, jak dodać śmiało gazu.
I rozpędzamy się i czekamy na kolejne polecenie.
A tym kolejnym poleceniem będzie skręt w prawo, ale na skrzyżowaniu z sygnalizacją świetlną.
Nie dajcie się złapać. Tutaj mamy ulicę Partyzantów, więc nie możemy dać kierunkowskazu teraz, tylko dopiero w tym momencie będzie to odpowiednie.
Tak by nie wprowadzić nikogo w błąd.
I tutaj skręcając w prawo, patrzymy daleko do przodu. Można patrzeć tak daleko, żeby zauważyć, że ten prawy pas się kończy i wiedzieć, że nie ma sensu go zajmować, skoro zaraz on się nam po prostu skończy.
A teraz przygotujemy się do manewru skrętu w prawo na najbliższym skrzyżowaniu. Czyli dajemy prawy kierunkowskaz i obserwujemy, bo widzimy, że będziemy przejeżdżać przez przejście dla pieszych i przejazd dla rowerzystów.
A tutaj zrealizujmy sobie manewr parkowania. Zaparkujmy po prawej stronie, prostopadle do krawężnika. Czyli dajemy prawy kierunkowskaz, wybieramy sobie miejsce parkingowe. Pamiętajcie, że koła skrętne to są koła przednie, czyli przednimi kołami musimy minąć linię, wzdłuż której chcemy zaparkować i nie śpieszymy się. I wyjeżdżamy. Przy wyjeździe pamiętajcie, że musicie wjechać na swój pas ruchu.
Teraz zrealizujemy manewr zawracania.
Z wykorzystaniem biegu wstecznego.
A cóż to za piękne koła przed nami zawracają. Znacie tą szkołę?
Wjedziemy tyłem, a wyjedziemy przodem.
Podczas cofania pamiętajcie, że musicie wszystkim ustąpić pierwszeństwa, więc nie śpieszcie się. Oczy dookoła głowy. Tutaj po wjechaniu tyłem nie pytajcie egzaminatora, w którą stronę wyjechać, ponieważ wykonujemy manewr zawracania. Czyli to jest oczywiste, że teraz kierunkowskaz w lewo.
I jesteśmy włączającymi się do ruchu, czyli należy wszystkich przepuścić.
I w prawo pojedziemy na skrzyżowaniu.
Na najbliższym skrzyżowaniu pojedziemy prosto, czyli nie będziemy zmieniać kierunku jazdy. Zauważmy, jaki mamy znak po prawej stronie. Jesteśmy na drodze z pierwszeństwem przejazdu, ale poniżej znajduje się tabliczka, która przedstawia nam rzeczywisty przebieg drogi z pierwszeństwem. Ten tor drogi z pierwszeństwem biegnie w prawo, czyli zwalniamy, upewniamy się, co się dzieje po prawej stronie, nie ma nikogo, więc śmiało pojechaliśmy prosto.
I tu zawrócimy sobie po lewej stronie. Ale już było zawracanie z wykorzystaniem biegu wstecznego, teraz zawrócimy tutaj po lewej na raz. Tu jest tyle miejsca, że można by zawrócić spokojnie samochodem ciężarowym. Tylko pamiętajcie, jedźcie powoli, upewnijcie się, nikogo nie ma, więc wyjeżdżamy.
Teraz na kolejnym skrzyżowaniu pojedziemy w lewo. Popatrzmy na znak, który widzimy po prawej stronie. Zauważmy, że tylko my jesteśmy na drodze podporządkowanej. Czyli co trzeba zrobić? Wszystkich przepuścić. Cierpliwie czekamy, aż będzie wolne. Nie spieszymy się.
A teraz na kolejnym skrzyżowaniu o ruchu kierowanym sygnalizacją świetlną pojedziemy w prawo. Czyli już możemy zasygnalizować zamiar prawym kierunkowskazem. No i oczywiście w końcu jest i ona, strzałka warunkowa. To szybka powtórka. Co trzeba zrobić, żeby móc skorzystać z takiej strzałki warunkowej? Po pierwsze, pokazać kierunkowskazem zamiar. Po drugie, zatrzymać się. Pamiętajmy, że jeśli jest wyznaczone miejsce, to zatrzymujemy się oczywiście tuż przed tym miejscem wyznaczonym. Jeśli nie ma takiego, to tak by widzieć nadawany sygnał. Wszystkich należy przepuścić. Oczywiście jeszcze raz zerknąć na strzałkę, czy aby na pewno się świeci i dopiero teraz możemy skręcić w prawo.
Teraz na skrzyżowaniu będziemy skręcać w lewo. Tutaj słysząc takie polecenie, bardzo często kursanci widzą sygnalizator, a tutaj niespodzianka, skrzyżowanie będzie troszkę wcześniej. Więc już się powoli organizujemy do skrętu. Oczywiście upewniamy się, używamy kierunkowskazu. Przed zakrętem musimy przyhamować, wcisnąć sprzęgło i zredukować. Nawet mi się fajnie zrymowało. Na tej drodze wiele się nie dzieje, ale to jest tylko cisza przed burzą.
Jadąc tutaj prosto na tym skrzyżowaniu, jedziemy drogą z pierwszeństwem. Ale popatrzmy, co tam się pokazało naszym oczom. Strefa ograniczonej prędkości do 30 km na godzinę. Czyli cały czas już teraz, poruszając się w tej strefie, jedziemy z prędkością 30 na godzinę.
W tym miejscu możemy usłyszeć bardzo podchwytliwe polecenie. Proszę skręcić w lewo na najbliższym możliwym skrzyżowaniu. I patrzymy, czy tutaj jest najbliższe możliwe. Oczywiście, że nie. Tu jest zakaz skrętu w lewo i zakaz wjazdu. Pamiętajcie, żeby z tej radości, że zauważyliście znak, nie zapomnieć wykonać zadania. Skręt lewo wykonamy zawsze od osi jezdni, bo to jest jezdnia dwukierunkowa. Tu jest bardzo istotny znak. Mamy drogę jednokierunkową. Niektórzy na to miejsce mówią czarny kwadrat.
Wjechaliśmy teraz na drogę jednokierunkową. Z jaką jedziemy prędkością? 30 w strefie, ale zauważmy, że prędkość w strefie zostaje teraz na chwilę pomniejszona do 20 na godzinę. I teraz toczymy się 20 na godzinę. To jest dobry czas na szybką powtórkę. Jak teraz przygotować się do prawoskrętu i do lewoskrętu w momencie, gdy jesteśmy na drodze jednokierunkowej?
Pojedziemy w lewo
Czyli zbliżamy się do lewej krawędzi jezdni. Oczywiście sygnalizujemy zamiar lewym kierunkowskazem. Mieliśmy znak ustąp pierwszeństwa, więc przepuszczamy tych, którzy są na drodze z pierwszeństwem. I wjechaliśmy na bardzo ciekawy odcinek, bo jest to droga dwukierunkowa o niewyznaczonych pasach ruchu. Mało tego, zbliżamy się do skrzyżowania, które nazywa się równorzędne.
i pojedziemy w lewo. Czyli przepuszczamy tych z prawej strony. Musimy tutaj ustąpić im pierwszeństwa, ale zostawić miejsca po lewej stronie.
Nie cieszymy się na długo, bo znów wjechaliśmy na drogę jednokierunkową. Oddalmy się też od tych pojazdów, które tu widzimy. Może też tak się zdarzyć, że ktoś nagle otworzy nam drzwi.
I na skrzyżowaniu, na drodze z pierwszeństwem, pojedźmy w prawo.
Nie ma tutaj co prawda znaku stop, ale jesteśmy w bardzo takim trudnym miejscu, ponieważ mamy dość mocno ograniczone pole widzenia. Dlatego też nawet polecamy tutaj zatrzymać się.
Idziemy na jedynce, na pół sprzęgła, bardzo powoli, żeby trafić na swój pas, nie wjechać ani w krawężnik, ani nie wjechać na podwójnie ciągłą linię. I mamy koniec strefy z ograniczoną prędkością do 30. Możemy sobie zaszaleć. Kto wie do ilu?
Do 50 oczywiście.
To jest prędkość maksymalnie dozwolona.
Będziemy powoli wracać już do Wordu, ale powoli. Teraz na najbliższym skrzyżowaniu skręcimy w lewo. Czyli oczywiście zbliżamy się do osi, sygnalizujemy zamiar lewym kierunkowskazem. Mieliśmy znak ustąp pierwszeństwa, więc musimy przepuścić wszystkich, którzy znajdują się na drodze poprzecznej, bo jest to droga z pierwszeństwem. Czekajmy cierpliwie. Ten czas możemy wykorzystać i oczywiście na obserwację sytuacji, ale również możemy już popatrzeć na znaki uzupełniające.
I ruszamy pewnie z gazu, żeby tyle czekania nie zmarnować. Jedziemy prosto. Nie ma polecenia. Oznacza, że trzeba jechać prosto. Mamy zielone światło, więc nie ociągamy się, żeby nam nie uciekło.
I zmieniamy pas ruchu. Dlaczego? No bo w Polsce jest ruch prawostronny. Jeśli pas prawy jest wolny, jedziemy pasem prawym.
I widzimy word. Wracamy już?
Nie, jeszcze nie. Myślę, że jeszcze przejedziemy się przez dwa skrzyżowania o ruchu okrężnym. Na tym pierwszym pojedźmy może prosto
Dobra, na najbliższym skrzyżowaniu jedziemy prosto. Ustępujemy pierwszeństwa tym, co są na rondzie i wjeżdżamy.
i liczymy zjazdy. Pierwszy za nami, a drugi już nasz, czyli dajemy prawy kierunkowskaz i opuszczamy skrzyżowanie, oczywiście pasem prawym.
I mamy drugie rondo. A na drugim rondzie co zrobimy?
Proponuję zawrócić.
Czyli zmiana pasa ruchu na pewno. Zawracamy tylko i wyłącznie z pasa lewego. Na rondo wjeżdżamy bez kierunkowskazu.
Jechaliśmy na pas wewnętrzny i teraz liczymy. Pierwszy zjazd za nami, drugi zjazd za nami,
Tu się przygotowujemy do zmiany pasa ruchu.
trzeci za nami
Jest wolny, więc zmieniamy.
i opuszczamy skrzyżowanie pasem prawym, uprzednio sygnalizując ten zamiar. Na kolejnym skrzyżowaniu o ruchu okrężnym pojedziemy w kierunku Radom-Warszawa.
I to będzie pierwszy zjazd z ronda. Gdyby ktoś zapomniał przeczytać przedtem, mamy też tutaj powtórzony znak.
Czyli daliśmy od razu prawy kierunkowskaz i opuszczamy skrzyżowanie pierwszym zjazdem.
Tu mamy nakaz jazdy w prawo, czyli pamiętamy o prawym kierunkowskazie. Nie ma pieszych i patrzymy daleko do przodu. Rozpędzamy się. Wykorzystujemy ten pas włączenia. I widzimy word. To już koniec naszej dzisiejszej trasy. Będziemy tutaj skręcać w prawo. Tutaj zwróćcie uwagę, stoi znak zakaz ruchu. Ale podjedźmy do niego. Zobaczmy, co tutaj pisze dokładnie na tym znaku. Nie dotyczy pojazdów WORD.
Dajcie nam znać w komentarzach, czy jechaliście taką trasą na swoim egzaminie.